Tak jest. A tak ma być dzięki środkom Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg oraz przy znacznym wsparciu Nadleśnictwa Jugów, które przekazało 500 000 zł na remont drogi powiatowej w Jugowie na odcinku ponad 3,5 km.
W gminie Nowa Ruda większość dróg to drogi powiatowe, większość w bardzo złym stanie. Od paru lat udaje się te drogi remontować, udaje się dogadywać z powiatem kłodzkim. Znaczącą pomocą jest pomoc rządowa, duże dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg Lokalnych czy Polskiego Ładu powoduje to, że drogi te mogą być remontowane. Tutaj w Jugowie mieszkańcy czekali na tą drogę kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt lat. Powiat kłodzki czekał, zasłaniał się budową drogi, sugerując, że musimy wybudować najpierw kanalizację. Kanalizacja w Jugowie jest wybudowana. Po wielu rozmowach, po roku czasu takich spotkań naszych z radnymi, z panem nadleśniczym, powiat złożył wniosek do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg i tutaj w tym momencie rozpoczyna się odbudowa tej nawierzchni, która została w części tylko zniszczona przez budowę kanalizacji, ale pozostała część to jest droga, która powiatowa była i nie była niszczona przez wykonawcę. Bardzo się cieszę za takie wsparcie, bardzo dziękuję za wsparcie naszym parlamentarzystom i pan nadleśniczy, który z nami współpracuje na każdym etapie, przy każdych drogach, nawet remoncie dróg gminnych. To jest dla nas ogromna, ogromna pomoc.
Pewnie, że można byłoby wydać na inne cele, które byśmy sami skonsumowali, ale przecież Lasy Państwowe pełnią funkcję służebną. To jest tak, że my jako leśnicy jesteśmy w służbie, jesteśmy skarbem państwa, zarządzamy skarbem państwa i naszą misją jest służyć lokalnemu społeczeństwu. Oczywiście też jesteśmy dostawcą surowca drzewnego dla przemysłu, bardzo ważnego elementu przemysłu ogólnokrajowego. No, meblarstwo to jest taka gałąź przemysłu, która w Europie, polskie meblarstwo jest jedną z największych, najważniejszych gałęzią. Dlatego rola służebna jest chyba ważniejsza. Moglibyśmy skonsumować na nasze potrzeby, ale moglibyśmy dać mieszkańcom, naszym współmieszkańcom. Dlaczego mamy tego nie zrobić? Robimy to.
To są środki, które na pewno zostaną odpowiednio wykorzystane, ale to są też takie środki dedykowane na ulepszenie komunikacji między Wrocławiem także a Kotliną Kłodzką. Tutaj jeżeli chodzi o Nadleśnictwo Jugów, ale nie tylko. Ja tu wspomniałem podczas swojego krótkiego wystąpienia, że tak naprawdę te środki na renowację tych dróg, one są też dedykowane dla wrocławian, ponieważ cała aglomeracja wrocławska bardzo często korzysta z dróg powiatowych.
właśnie w tym kierunku, nie mówiąc o tym, że gro wrocławskich rodzin tutaj spędza weekendy i to niezależnie od pory roku, czy to jest wiosna, lato, jesień, nie mówiąc już o zimie. Tak? W związku z tym to są także pewnego rodzaju środki, które pozwolą w sposób bezpieczny, szybki, sprawny przemieszczać się. Krótko mówiąc, nie tylko jeżeli chodzi o mieszkańców tutaj powiatu, mieszkańców Jugowa. No, słyszałem, że czekali na renowację tych dróg 10, 15, a może i więcej lat. W związku z tym również i Wrocław jako potężna aglomeracja będzie korzystała z tych dróg, jeżeli chodzi o przemieszczanie się tutaj na terenie Kotliny Kłodzkiej. Dlatego tym bardziej wydaje mi się, że one są całkowicie celowe, uzasadnione merytorycznie, finansowo i gratuluję tutaj wszystkim stronom, które były zaangażowane w ich pozyskiwanie.